Jak tam, chłopie? Wstałeś już? Coś ci do mnie odrzekł? Wasze słowa! I nie tym tonem! Aha, no to dobrze, dobrze. Ile ci tu jeszcze zejdzie? Bo roboty jest od groma do wyrobienia, chłopie. Pasztetową trzeba wyrabiać. Solidny tonaż na Czechosłowację trzeba pchnąć, chłopie. Po drugie, w mleczarni jest robota, chłopie. 5 ton twarogu trzeba, chłopie, przerobić. Już nie wspomnę, że trzeba śmietanę porozwozić po okolicznych siołach. Chłopie! Potem mi pomożesz, jak to wszystko obgarniecie. Muszę byka utuc, chłopie. Byk połamał tylne nogi, chłopie, trzeba go utuc. Także już wszystko przygotowałem. Będę go tłukł po południu. Także żebyś mi się wyrobił do tego czasu. I ruszaj mi się. To nie są wakacje, to jest robota.